Zwożenie Kubotą płyt na glebogryzarce. Troszkę do góry i będziemy nas podnosić. Na pewno, aż ciężko skręcić. Chociaż podniosłem mało, to idzie, ale zwodzi ją. Zwodzi to ją i to konkretnie. Przepraszam, że tak dycham, ale już kilkanaście płyt zwiozłem. O, nie chcę skręcać. Dodam gazu, to już w ogóle o. I w drzewko. O. Cofnę się, naprostuję. Wsteczny. Tutaj sobie od razu zjeżdżam glebogryzarką na działeczce. I Kubota na dwa koła. Cyk, po miękkim idzie, ale wspomaganie jak za to działa. Idzie na dwa koła, jak tralala. Tu mnie wynosi, o. O, tutaj to. O, jeszcze raz. No, skręcać nie mam jak. Coś mi się ośka gdzieś poluzowała kołami, nie mogę też. Coś mi jedno koło szybciej, drugie wolniej skręca. Dziwnie, jakoś tak krzywo. No patrzcie, nie mam jak skręcić. Bez gazu. Może się uda. O, i dalej jedzie prosto. Teraz będzie najlepszy moment, jak do tyłu cofnę. Nie chcę cofnąć. O. Co nie bestia idzie, aż miło. Działamy dalej.